Radio Victoria.
Audycja realizowana przy współpracy z Gminą Miasta Sochaczew.
Dzisiaj przy mikrofonie Radia Victoria Daniel Janiak, burmistrz Sochaczewa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich słuchaczy Radia Victoria.
W Sochaczewie w ostatnim czasie możemy zauważyć bardzo duży ruch, jeżeli chodzi o wydarzenia sportowe. Sam pan burmistrz prywatnie sport uprawia, gra w piłkę i widać, że mieszkańcy Sochaczewa również starają się i dbają o swoją kondycję fizyczną i o swoje zdrowie.
Jak najbardziej tak prywatnie to troszkę gorzej, ponieważ przytrafiła mi się kontuzja. Natomiast tak, cieszę się jako gospodarz, jako włodarz miasta, że no, Sochaczew sportem stoi, to trzeba głośno powiedzieć o tym. Jestem dumny z osiągnięć mieszkańców Sochaczewa. No, mamy mistrzów Polski w rugby. Natomiast no, ostatnio miałem okazję być na meczach Rysi w Chodakowskiej hali. No, Rysie naprawdę wygrywają wszystko i to dość dużą przewagą, jeżeli chodzi o koszykówkę. Spoglądam naprawdę z takim optymizmem na sochaczewski sport. Oczywiście wspieram od samego początku, jak tylko mogę. Rozmawiamy z prezesami, będziemy dalej rozwijali sochaczewski sport. Oprócz sportu to oczywiście kultura i ta kultura ma się w Sochaczewie bardzo, bardzo dobrze. Oprócz tego, że tak z ostatnich wydarzeń miałem okazję być na pięknym koncercie Póki Polska żyje w nas. To tytuł koncertu mundurowego zespołu wokalnego instrumentalnego Patria pod dowództwem maestro Arkadiusza Mamcarza. Piękny, wzruszający koncert, który przekazuje naprawdę mnóstwo wartości, ale również muszę powiedzieć, że miałem okazję być na 32. koncercie laureatów w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Sochaczewie. Jako nowy burmistrz, nowy włodarz postanowiłem też osobiście przekazać tą informację wszystkim uczniom, rodzicom, którzy na co dzień korzystają z Państwowej Szkoły Muzycznej, że podtrzymam współpracę, która zawsze była dobra z samorządem miejskim, z miastem Sochaczew i też oczywiście miasto Sochaczew, mimo dość takiego ciężkiego roku budżetowego, postanowiło wesprzeć, współorganizować to piękne wydarzenie, które wpisało się na stałe w mapę kulturalną Sochaczewa. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie tak owocna jak do tej pory. Bardzo mi też zależy na takim rozwoju edukacyjno-muzycznym wszystkich mieszkańców Sochaczewa.
Panie burmistrzu, wspomniał pan o trudnym budżecie, więc musimy poruszyć temat podniesienia podatków od nieruchomości głównie.
Tak, no to nie jest łatwy temat i zawsze budzi wielkie emocje, natomiast no to też nie jest dość popularna decyzja. Na pewno każdy samorządowiec, każdy włodarz bije się z myślami, ponieważ każde podniesienie podatków wiąże się również z niezadowoleniem. Jakby nie patrzył, czy to przedsiębiorców, czy gospodarstwa domowe. Natomiast samorząd sochaczewski no, stoi przed dość dużym problemem, o czym mówiłem na sesji. Podatki nie były podnoszone wiele lat i ciężko jest podnieść na początek dość dużą kwotą. Trzeba się odważyć na ten ruch, ponieważ według naszych kalkulacji bardzo dużo środków po prostu przechodziło obok nas. Ja jestem zwolennikiem podnoszenia podatków o stopę inflacyjną, co nie było robione przez wiele lat w Sochaczewie. No, rozpoczęliśmy od podniesienia tych podatków, między innymi, żeby ta jakość życia w Sochaczewie była podnoszona i żeby po prostu samorząd sochaczewski był w stanie utrzymać wszystkie jednostki i utrzymać działalność bieżącą. Oczywiście te podwyżki zawsze, zawsze gdzieś wśród ludzi, tak jak wspominałem, budzą emocje, natomiast wszystkie te środki, które są przez samorząd zbierane z podatków, są przekazywane mieszkańcom w różnych formach i tu trzeba też przypomnieć na przykład o darmowej komunikacji, która jest w Sochaczewie.
Panie burmistrzu, w takim razie po temacie trudniejszym, powiedzmy sobie o czymś znacznie przyjemniejszym, zwłaszcza dla pana, bo został pan odznaczony medalem marszałka Józefa Piłsudskiego.
Zgadza się. Tak jak mówiłem, że koncert Patrii Sochaczewskiej Partii to piękne wartości. Tak, Związek Inwalidów Wojennych RP, oddział Sochaczew obchodził stulecie. Piękny, piękny jubileusz w 1924 założony. Związek Inwalidów Wojennych w ogóle powstał po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1919 roku. My w Sochaczewie mamy świetnego prezesa, który dba o interesy kombatantów. Prezes Roman Sobiś, który na co dzień jest bardzo mocno zaangażowany. Cały czas pamięta o seniorach, o osobach potrzebujących. Jest takim naprawdę bardzo, bardzo aktywnym prezesem. Współpraca z nim układa się na najwyższym poziomie. Zresztą miałem okazję też porozmawiać z oddziałem wojewódzkim i tam też naprawdę nasz oddział sochaczewski na czele z panem prezesem jest mocno wychwalany. Nie spodziewałem się tej nagrody. Wspieram Związek Inwalidów Wojennych od dłuższego czasu, nawet jak jeszcze nie byłem burmistrzem. Ja muszę powiedzieć, że z panem prezesem znam się wiele, wiele lat. I to miałem okazję powiedzieć podczas przemówienia, gdy obchodzony był jubileusz, że wszyscy znają takie słowo, powiedzenie polegać jak na Zawiszy. U nas w Sochaczewie, ponieważ w ratuszu, w Kramnicach, ponieważ Związek Inwalidów Wojennych ma pomieszczenie, gdzie może się spotykać, u nas tak wewnątrz panuje takie powiedzenie polegać jak na Romanie, ponieważ pana prezesa nie trzeba prosić dwa razy, sprawdzać, dzwonić, czy będzie, czy to się uda, a oprócz takich spraw związanych z celami statutowymi związku, pan prezes jest zaangażowany w wiele innych ważnych spraw wiążących się z patriotyzmem, z wydarzeniami patriotycznymi w Sochaczewie i to bardzo cieszy. Za medal imienia marszałka Józefa Piłsudskiego serdecznie bardzo dziękuję. To dla mnie olbrzymie wyróżnienie i to też taka nobilitacja, żeby dalej wspierać osoby, które kiedyś walczyły o to, żebyśmy mogli na przykład dzisiaj, panie redaktorze, się spotkać i mówić w języku polskim.
Moim i państwa gościem był Daniel Janiak, burmistrz Sochaczewa. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich słuchaczy Radia Victoria.
Audycja zrealizowana została przy współpracy z Gminą Miasta Sochaczew.